Mama Elisia. Zostaje sama w domu.
Z Mareczkiem. Właśnie podjechaliśmy pod domek, ale on by mnie przejechał, patrzcie, patrzcie.
Ja sobie wybieram najlepsze łóżko w takim razie.
Wódki otrzep.
Dobrze.
Poczekaj, poczekaj.
Kurtkę żeś No nie zdążyłem ci puknąć.
Serio?
No tak. Nie no, na plastik, nic się nie stało.
Dostał mandat.
Samochód. Wiesz co, Grzesiu, ten rok to nie jest dla ciebie.
Ty.
Jeszcze mopa.
Marcinek, zakupy. To moje brudne spodnie. Do Zakopanego.
A chciałabym powiedzieć, że prała je przed wyjściem, bo wczoraj ubrudziła w Sylwestra.
Złote lustro. Tu masz łańskie łoże. Salon. Ej, kozak.
Fajno, fajno, pokaż, pokaż.
Dobra.
Fajno. Chodź, zobaczymy dalej, chodźcie, zobaczymy dalej.
Wow.
Tu jest taka ścianka.
Mega. Hi.
Tu jest taka ścianka oddzielająca duży pokój. Proszę, zapraszam, zapraszam.
Wow, mega.
Tu będziemy jeść obiady.
Tu będziemy robić szarlotkę.
Łóżko małżeńskie.
Wow.
Wow.
Mega.
Mega. Tak.
Tak. O, tu jest dla rozwodników.
Ale to się przysunie.
Jaki telewizor. Ładnie jest. Mimo wszystko.
Ale łazienka jest tu obok.
Grzesiu, jaka mina.
Grzesiu, uważaj, żeby się nie
Do łazienki tam jest wyjście przez... No daj!
Jakie do łazienki wyjście?
No tam jest wyjście przez ogród, masz taki kawałek przejścia
Przez salon.
Ja was serio tam ja będę na dworze srał?
przez salon. Marcin, to był jedyny dostępny domek.
Nie jest kibel. Nie wierzę, że on jest na zewnątrz.
No tak, tędy się wychodzi.
Dobrze, jest git.
O, przeprowadzka. Jesteśmy tu dokładnie na 4 dni. Mamy Sim Samsung?
Kamień, papier, nożyce.
Kamień papieru.
No to to powiedziałem.
No ale ona mi tak w Anglii powiedziała, jak gramy w Sim Samsung.
No Sim Samsung to pierwsze.
Co się robi?
Sim Samsung. Sim Samsung. A jak to u was się mówi?
Kamień, papier, nożyce. Kamień, papier.
No dobra, okej.
Dobra.
Kamień, papier.
Raz, dwa, trzy.
No.
Kto wygra, wygrywa pokój z całym łóżkiem.
Do trzech, tak?
Do jednego.
Do jednego.
Jeden strzał.
Nie wiem.
3, 4.
Wygrał Grześ. Ej, znalazłam coś. 50 forintów.
Forinty są...
O. Dobra, przesuwamy wam łóżka.
Przesuwamy wam łóżko od razu.
Możemy sobie sami przesunąć łóżko.
A po co? Gdzie nie możesz dźwigać? Kurwa, bo cię strzelę zaraz. Uderzyłem samochodem w bramę wjazdową.
I dostał mandat.
I prawdopodobnie dostałem mandat
Choć liczymy, że nie.
i prawdopodobnie jakieś punkty, pewnie 5 albo 5, 4, coś takiego.
Naprawdę.
I ciekawe, gdzie jest wypadek tu, kurwa.
Wróciliśmy.
Wróciliśmy, to ja.
Byliśmy na Krupówkach, byliśmy na spacerku, było fajnie, zimno, chłopaki jedli kebaba, mega ostrego, dobrego i mega drogiego. Finalnie teraz, no dla mnie był ostry.
Dla ciebie był ostry.
Siadamy, będziemy robić tosty zaraz z Majeczką chyba, co? Zjemy tościki?
Dzisiaj? Ja myślałem, że na rano.
Ja bym zjadła dzisiaj.
Miałeś grzyb pożarem jak świnia, ale możesz jednego mi gdzieś tam...
Jeszcze dzisiaj brakuje tostów i pizzy, stary, jesteśmy.
Ale w
Co dzisiaj jedliście fast foodowego?
Hot doga ze stacji, choć to nie ja zamówiłem, ja go dostałem.
Ja chciałam zjeść hot doga, ale stwierdziłam, że jestem jeszcze najedzona po śniadaniu.
Zjadłem maka i na koniec kebab. Ogólnie kebab był dobry, bardzo. Aczkolwiek za takiego małego pulpecika, takiego małego zawijasa 40 zł, trochę kradzież w biały dzień.
Komu miałabym powiedzieć, jak nie tobie?
No Madzia, ja tak nie umiem.
Weź do ręki i tylko powiedz, że było fajnie, jest fajnie i będzie fajnie.
No, fajno. Co?
Super.
Nie śmiesznie, jakbym był youtuberem. Jak to mnie k***a w ogóle? Grzesiu. Dobra, Madzia, masz, bo ja jem chrupki.
Komu miałabym powiedzieć, jak nie tobie?
Niemiecka
Maja, a zaśpiewasz mi dzisiaj po francusku.
O!
<laughs> Cześć, widzę widzowianki, wstaliśmy o godzinie 7.
Dlaczego to było dziwne?
Maja wstała, mnie obudziła, bo wcześniej.
Ja w ogóle, ja
Z łóżka.
To ja patrz.
wstałam, bo ja nie spałam ani sekundy.
Wychodzimy zaraz z domu. O 8:30 mamy wjazd na Kasprowy Wierch. Musimy tam być wcześniej na pewno, żeby jeszcze znaleźć parking i w ogóle. Biorę sobie plecaczek, bo nie będę chodziła z torebką. Jestem trochę przygotowana w góry. Mam ciepłe leginsy i ciepły długi rękaw. A to mam zwykłą bluzkę. I mam takie UGG.
Ja mam pod tym, pod koszulkę.
Fajne.
Muszę łapę tak.
Ej, a bierzemy gumę? Będziemy skakać w gumę?
Tak!
Tak.
Tak!
O, tak mam podwinięte właśnie leginsy. Dwa sweterki wciągnięte. O. Bluza.
Masz pomadkę, żeby ochronić usteczka? Nie! My jesteśmy...
Właśnie ją przyniosłam z pokoju. Nie! Patrz, Marcin. Magda się mnie pyta, czy mam pomadkę. Ja właśnie mega mocne.
O.
No, mega mocno.
Czajcie, że my mamy wszystko zawsze wspólnie, jakoś razem telepatycznie powiązane.
Totalnie.
Teraz pomadki. Kiedyś miałyśmy takie same etui na telefon, rozumiecie?
Ostatnio miałyśmy te same rajstopy praktycznie.
Yo. Marcinek, proszę, outfit. Zwykła bluzka, zwykłe dresy i zwykłe skarpetki. Siema, to znowu ja. Doszliśmy pod wyciąg, patrzcie. Nic nie widać. <laughs> I ogólnie jestem trochę rozczarowana, bo myślałam, że ten wyciąg to jest taka kolejka jakby do góry, gdzie ci wiszą trochę nogi, no nie? Że wsiada się w czwórkę i się tak jedzie fajnie i wszystko widać. A to jest taka wielka, wielka tuba po prostu, do której się wchodzi i wchodzisz tam pewnie po 15 osób i tyle.
Halo Marcin, a ile jest tych tabletek w ogóle tu?
Ale żeśmy to zrobili.
Bo to jest mini autobus, tragedia. Jestem mega zawiedziona. Siema, ogólnie to nie przeczytałam, jak moja kamera w warunkach minus 15 stopni, więc będę was mało wyciągać, jak coś to będę nagrywać telefonem. Widoczność jest jak w Warszawie ostatnio. Mega napieprza śnieg. Pokażę wam teraz, co pięknie widać. Bo ja myślałam, że tym będziemy wjeżdżać.
Tam są gdzieś góry. Gdzieś tam.
Wiecie o tym, że maszynista, taki, który wjeżdża tutaj wyciągiem, obsługuje taką kolejkę wyciągową, pokonuje takich tras około 3500 w ciągu roku. To daje łączność 12 km około i około 6 km wysokości łącznie. Mega mocne. Jest mega zimno. No z minus 15 jest na bank, nie? Jezus! Ci się podoba?
Mało.
Jest zimno.
Wiaterek trochę.
I troszeczkę nic nie widać.
Ale w sumie nie jest, wiesz, tak źle, nie?
Prawda.
Myślałem, że będzie gorzej. Więc w miarę chyba się dobrze przygotowałem.
Prawda. Ej, ja też.
Ciepło w miarę ubrałem.
No. Ej, jak to fajnie wyglądasz. Taki ze śniegu.
Jak śnieżynka.
Śnieżynka, pokaż na grzące. Zjechaliśmy w dół ogólnie beznadziejnie, że nic nie widać. Mieliśmy zrobić aniołki na Kasprowym.
Ja nie mogę w takiej tak nie zapadasz, uważaj. Ja tam wpadłam.
Jak to się stało, że ty tam jesteś?
No, dobra, to chodź.
Miała wydeptana.
Ale ty się zapadniesz tam. Ja tu...
3, 4.
Juhu! Kurwa.
Ale...
Ale lipa. Siema, właśnie się zbieramy, idziemy na termy. Pół dnia spaliśmy ogólnie, zjedliśmy tylko w domu jajeczniczkę i pół dnia spaliśmy. Jesteś na zewnątrz, tak?
I chcąc, nie chcąc się wjebałam.
Ja bym umarła.
Ja kocham. Wiesz, jak to zobaczysz na termach, jak wejdę do zimnej wody, jak będę cała czerwona, bo ukrwienie zacznie pracować dobrze.
Idziemy na termy. Termy. Let's go. Let's go to the beach, beach, let's go to the way.
Ej.
Ej, ej, everybody say. Ej, ej. Nie wiem, czy tak tam było. Yo, yo.
Nie wiem też.
Marcin, cieszysz się, że jedziesz na termę?
No, ja to lubię takie atrakcje, no.
Atrakcje? Marcin ogólnie to nie lubi takich atrakcji. <laughs>
Wylosuj jedną kartę. No i teraz popatrz na nią. I to jest piątka poduszki, prawda?
Prawda.
Mocne, co? Wybierz jedną kartę.
Obojętnie taką, tak?
Obojętnie jaką. Popatrz na nią sobie.
Ale czy ja chyba odwrotnie kurwa zrobiłem.
<laughs> Na tym polega sztuczka, stary.
A, że wszystkie są od tego.
Że on widzi od razu.
A, dobra, a, to się troszkę, sorry. <laughs>
Będę myła teraz naczynia. Moim statywem będzie to właśnie to. Byliśmy na termach i ogólnie termy zakopiańskie są takie
Bardzo mocno!
bardzo mocno średnie. Byliśmy potem w karczmie, bardzo blisko od term zakopiańskich. I było super. Jedzenie przepychota. Ja zjadłam żeberka, były przepyszne. A ja wzięłam placek po zbójnicku, pyszny. Marcin i Grzesiu wzięli devolaja pyszne.
Ziemniaków, które były taką papką z mąką chyba.
Prawo.
Srok, kurwa.
<laughs> Ale mi powiedział, nie?
W ogóle kąpałam się w śniegu z Mają. Maja jest mega hot, wytrzyma hot. Maja jest mega hot.
Dzięki.
<laughs>
Thank you. Też jesteś hot.
A dzięki. A co ty jesz? Daj. Ej, to jest szarlotki. No dobra. Dobra, powiedzcie, czy było pysznie.
Ale co?
Ale co?
Wszystko.
Co, na co? Co mam powiedzieć, to powiem, no.
<laughs> Minionki Madzi.
<laughs>
Dobra, teraz posiedzimy chwilę w ciszy.
Nie da się tak.
No.
Dobra, czekaj, powaga.
Kręcimy blanta?
Marcin, nie idź spać!
No idę spać, daj mi spokój.
A zgasić ci tu światełko? Tak, proszę. Dobranoc. Zbieramy się na Morskie Oko. Musimy się cieplutko ubrać. Będziemy jechać koniem. Najgorzej. Nigdy w życiu nie byłam na Morskim Oku, a widziałam, jak jest pięknie. No i co? Jutro wracamy do domu. Myślę, że wyjedziemy koło 8, 9 maksymalnie. Plany, a realia zawsze inne. Cześć, widzę widzowiaki. Dojechaliśmy. Jeżeli macie siłę, energię i dobre wyposażenie w pójście w góry, polecam pójść. Patrzcie na tą kolejkę. Tu jest kolejeczka. My stoimy tu. Proszę. Marcinek do mnie przyszedł. Chcesz coś powiedzieć?
Czuję się bardzo zmieszany.
Dlaczego?
No nie wiem, nie chce mi się jechać tymi, nie widzi mi się to jazda tymi końmi. To jest coś trochę wbrew moim <laughs> zasadom.
No to ej, to dokładnie tak samo jest wbrew moim. W ogóle są piękne widoki. Ale nie jest aż tak zimno, powiem wam. Jestem bez rękawiczek i jest tak w miarę git. Siema. Wchodzimy na Morskie Oko z buta. Haha. <laughs> Kilometr za nami. Idziemy skrótem.
Idziemy skrótem, ale mi się już nie chce iść tak szczerze.
Grzesiu mnie namówił. Jestem mega zmęczona, nienawidzę gór. Doszliśmy na Morskie Oko. Wchodzimy na własną odpowiedzialność na lód. Nie róbcie tego. Nie zapadnie się ten lód?
Hejka, jesteśmy na Morskim Oku. Szło się tragicznie,
Nie no, nie było aż tak źle.
ale widok jest
Zacny.
chyba najpiękniejszy na razie, co w życiu widziałem.
Mega ładnie tu jest, no. Bez kitu. Przepraszam. Zrobią nam państwo zdjęcie? Morskie oko! Ty, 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 ty.
Jest zagrożenie lawinowe.
Morskie oko!
Zagrożenie lawinowe jest.
Marcin sobie myśli.
No Maja, nie zmuszaj mnie do takich rzeczy.
A nóżkę Bogusia zrobisz chociaż?
Troszkę Bogusia mogę zrobić.
Dla takich widoków, wiecie co, warto się starać. 2 godziny, 2,5, 3 godziny, 4, 6, 8, 10 chodzenia w męczarniach. Jest mega ładnie, mega ładnie. Niezbyt lubię góry ogólnie. To ten widok mnie zachwyca, naprawdę zachwyca mnie.
Dalej?
Patrzcie, jak ładna pełnia. W ogóle tutaj tak tego nie widać, bo nie jest tutaj tak ciemno.
Nie, niech pan idzie, śmiało. Nawet lepsze widoki.
<laughs>
Kochanie, kocham cię bardzo, jestem się bardzo, bardzo dumny, bo przed 20,5 godziny przed końcem trasy widziałem, że był kryzys, był kryzys, to był już...
Był. Był, już powiedziałam w ogóle, że ja kończę trasę tam, gdzie te konie i ja <laughs> nigdzie nie idę dalej. Ty jak się czujesz ogólnie?
Ogólnie trochę zimno mi woda, w sumie trochę całą trasę mi zimno woda, bo kupiłem sobie termoaktywne i góra działa, dół tak bym powiedział średnio, więc trochę mi całą trasę zimno woda. Nogi mnie nie bolą, czasami mnie lekki skurcz w łydce łapie, ale no nie dziwię się, bo jednak no trochę żeśmy szli praktycznie bez przerwy, takiej większej, ile to tam 5 minut do ubikacji było i tyle. Więc nie jest źle. I jak wyszedłem z ośrodka teraz już przy Morskim Oku, to było mi znowu mega zimno, ale już znowu się rozgrzałem i już jest git.
Maja i Marcin są daleko za nami.
Pierwszy raz dzisiaj. Na Morskie Oko dotarliśmy idealnie, serio, idealnie. 10 minut przed ciemnościami, nie? Wszedłem do ośrodka, wyszedłem z ośrodka, już było ciemno.
Serio.
Ej, ale jest kozak widoczek.
Kozak widok, no.
Mi się bardzo podoba. I no nie no, pogoda mi się zajebista trafiła, jeśli chodzi o widoki.
Ej, Marcinku! A jeszcze mam pytanie do ciebie.
No.
A prześlizgnąłeś się chociaż raz w butach?
Przy schodzeniu na Morskie Oko na lód. Z Mają.
I tylko jeden raz.
No może z dwa, może gdzieś jakiś, nie pamiętam, a co?
No nic, tak się chciałam zapytać, bo masz jednak najeczki, nie?
No, no dobrze, fajnie.
Mi powiem ci, że przez chwilę było mega zimno w buzie. W buzie było mi masakrycznie zimno, nie?
No dlatego no, ten komin robi robotę, nie?
A wiesz, że podobno nie powinno się w górach oddychać przez komin? Bo jak powietrze wydychasz, to jest cieplejsze i komin ci zamarza i finalnie oddychasz zimniejszym powietrzem niż jest ogólnie w powietrzu, nie? Magdalena Borys bawi i uczy.
Coelho.
<laughs> Magdalena Coelho. Jestem pierwszy raz z Mają na takim tripie mega wymagającym.
My w ogóle jesteśmy pierwszy raz na jakimś tripie takim.
Oprócz w Anglii.
Oprócz no Anglia.
Ale takim tutaj to jesteśmy pierwszy raz.
Ja mam mały pęcherz, że każdy przystanek na kibel robię.
A ja nie, a jeszcze w ogóle nie sikałam, ale to źle.
Nie wyjęłaś?
To źle, ale ja też bardzo mało dzisiaj piłam w sumie.
Marcin w tym barze bistro
Oko ci skoko.
Kocisk.
Ej, właśnie, czemu mi skoko oko?
<laughs>
<laughs>
Ej, pa, raz prawe, raz lewe.
Podsumowanie.
Podsumowanie robimy. No włączyłam spacer, jak startowaliśmy stąd i teraz jak przyszliśmy z powrotem.
Prawie 17 kilometrów, 1152 kalorie, 26 132 kroki. Na pewno więcej kalorii spaliliśmy, to na stówę.
Jestem wykończona. Tak mnie podbicia stóp bolą, jakby nic mnie nie boli, wszystko jest ze mną git. Mam tylko trochę zamarzniętą twarz. <laughs> Idziemy do karczmy. Wróciliśmy. Jeżeli chodzi o później, no to zjedliśmy sobie w karczmie jedzonko. No i co? Pojedliśmy. No i do domku. Przyjechaliśmy jakieś 20 minut temu. W ogóle nie zjedliśmy oscypka z Mają. Żadnego oscypka przez cały pobyt tutaj. Jakie fajniaste! No witajcie! Się nie boisz? Się nie boisz?
On chce jeść.
Ja nie mam nic do jedzenia, ale mogę ci pogłaskać. Boże, jaki słodziak! Jaki misiu słodki, Boże!
Jak się bezgłaśce?
Taki fajniasty!
No ja!
Następne idą! Ale ty jesteś taki przytulaśny!
Marcin, zamknij się.
Ty jesteś taki przytulasek! No tak! Boże święty! Jaki słodziak! Ja nie wysypię! Boże, to jest najsłodsze, co ja zrobiłam w tym tutaj Zakopanem.
Tego spróbuję, bo tego nie pamiętam tego.
Ja mam decyzję. Dla mnie ten jest najlepszy.
Ja nie umiem wybrać między tym a tym. Będę tu tak stała i próbowała śniadanie zjem.
Niam, niam, niam.
A Grzesiu, będziesz miał ochotę, to ja mam jeszcze jednego ekstra.
Niam. Pycha. Na ostatnią literę. Uwaga, ułożyliśmy tyle.
Nie powtarzaj. Gdzie jest twój stary Yeti? Islam, Madera, Argentyna, Abażur. Raz, dwa, trzy, twoja stara <laughs> alkoholik. Amore, por favore, pomidore.
Eustachy wali gruchę.
Eustachy wali gruchę, będzie dobre. Powtórz teraz to.
No dobra. Dobra. Gdzie twój stary Yeti? Islam, Madera, Abażur, Argentyna, Abażur.
Argentyna?
Raz, dwa, trzy, twoja stara alkoholik. Amore mio, pomidore, por favore. Eustachy wali gruchę.
Elementarz, kurwa.
Znowu E.
Uwaga, motyka.
Elementarz. Elementarz jest przez RZ.
Tak, czyli na Z się kończy.
No.
Zaraz ci.
Cześć, dojechaliśmy na miejsce, jestem już na chacie. Przyszli na obiadek Maja z Marcinem, jeszcze przyszedł Mareczek, więc sobie wszyscy super siedzimy. To jest koniec tego vloga. Widzimy się w następnym i do zobaczenia.
Siema vlog, yo.
Jemy rosołek. Zaraz będzie kurczaczek. O, a tu dziadziu. Pomachaj dziadziu widzom. <laughs>
Magda, ty mnie tak kiedyś doświadczysz, że ja padnę jak pies pluty. Zobacz.